Jest piękna, słoneczna niedziela, a w Walewicach trwa drugi dzień zawodów WKKW. A z nami pan Piotr Helon, główny hodowca koni stadniny w Walewicach, którego chcielibyśmy zapytać, na czym polegają te zawody.
Zawody trwają, jak już Pani wspomniała, 2 dni. Dzisiaj mamy piękną słoneczną pogodę, ale w nocy jeszcze były opady, spadło prawie 5 litrów na metr kwadratowy. Biorąc pod uwagę, że z czwartku na piątek <laughs> spadło ponad 70, no to troszeczkę musieliśmy dzisiaj jeszcze znowu wypompowywać wodę z niektórych miejsc, żeby kros puścić. Niestety, według naszego scenariusza nie uda się dzisiaj przeprowadzić całego krosu w tym miejscu, co chcieliśmy. Musimy go rano zmieniać bardzo szybko, dlatego że niektóre miejsca były po prostu zalane. Modliliśmy się o deszcz kilka tygodni, więc przyszedł. Szkoda, że na zawody, ale to jest konkurencja wszechstronny konkurs konia wierzchowego. Ona nie ma być prosta i łatwa. Ona się odbywa w terenie, więc tutaj zawodnikom nie przeszkadza, że jest trochę błota, trochę wody. Oczywiście my musimy zachować wszelakie zasady bezpieczeństwa, przepisów, żeby te konie nie ucierpiały i zawodnicy. Głównie też chodzi o dobro konia, bo nasza pasja jest związana z koniem, z organizmem żywym, którego musimy przekonać do wykonywania tego, co chcemy. I jeżeli to będziemy robili źle, powiedzmy na złym podłożu, na błocie za dużym i tak dalej, no to nic nam z tego nie wyjdzie i robiąc krzywdę koniom, to nie będzie nasza pasja, tylko jakieś takie dziwne zachowanie nasze, więc staramy się, żeby było bardzo dobrze. Jest słońce, więc jeszcze jest fajnie, bo jasno, obsycha bardzo dobrze. Wczoraj zawodnicy, bo jest to konkurencja WKKW, polega na trzech rzeczach. Jeden koń wykonuje trzy konkurencje. Pierwsza to jest ujeżdżenie, która była wczoraj. Na czworoboku 60 na 20 lub 40 na 20 zawodnicy wykonywali określone figury oceniane przez sędziów. Potem była konkurencja skoku przez przeszkody. W obu tych konkurencjach zawodnicy, że tak powiem, zdobywają punkty karne, czyli co czegoś nie zrobią, to mają za to punkty karne. A dzisiaj zamknięcie, takie close, właściwie taki dzień prawdy, gdzie mamy cross w terenie. Oczywiście mamy tutaj 7 klas, więc ten cross zaczęliśmy rano o 9, najłatwiejszy. On się pnie pomału do góry. W tej chwili jest CNC 100, czyli 100 cm mają te przeszkody terenowe. Oczywiście nie wszystkie, bo kilka jest tam na wprowadzenie. Około 6-7 km galopu w normie czasu i tak dalej, i tak dalej. To już regulaminu nie będę tłumaczył. W każdym bądź razie i ten cross jest dniem prawdy, dlatego że to mówi nam o tym koniu wszystko. Jeżeli ten koń przed wczoraj ujeżdżenie, skoki, to się jeszcze mogło udać, ale cross już nie da się crossu zrobić bez trenowania, więc ci zawodnicy pracowali w domu po to, żeby dzisiaj spróbować zająć jak najlepsze miejsce.
Czy zawodnicy w tym roku dopisali i jak dużą grupę stanowią zawodnicy tutaj lokalnej stadniny z Walewic?
Jeśli chodzi o zawodników przyjeżdżających do Walewic, to odkąd ja tutaj jestem, jestem już siódmy rok, pewnie niektórzy się zdziwią, że to już 7 lat, ja też się zdziwiłem. Więc Walewice mają to szczęście, że zawodnicy bardzo lubią tu przyjeżdżać. No, część powodu jest to, że jest to centrum Polski, łatwo dojechać, bo w końcu mamy obok siebie dwie autostrady, ale też jest to jeden z ostatnich w Polsce krosów naturalnych, że galopujemy po lesie, wjeżdżamy do dolinki, wyjeżdżamy pod górkę, jest raz na dół, jest raz pod górkę, trochę wody, na dobrym podłożu trawiastym, bo dbamy o to podłoże, bo nad nim w tygodniu się nasze konie pasą, więc do Walewic zapraszamy, ale naprawdę niektórych nie trzeba zapraszać, niektórzy bywają tu co roku z jednymi końmi, z drugimi końmi, całe stajnie potrafią przywieźć do nas po 12 koni, Equiquam, Warszawa i wielu innych klubów. Oczywiście także z daleka Dolny Śląsk, pan olimpijczyk Artur Społowicz przywiózł 7 koni z całą swoją ekipą. Także nie mamy większego problemu z frekwencją, bo takie zawody jak nasze, no to w granicach 110-120 koni i tyle akurat mamy.
Odbywające się w ten weekend zawody to także wiele atrakcji towarzyszących, chyba głównie zlokalizowanych przed pałacem. Czy możemy nadmienić, jakie to są?
No atrakcje to w tej chwili jest tam cukrobus z Krajowej Grupy Spożywczej, a właściwie z Polskiego Cukru, który jest zrzeszony w Krajowej Grupie Spożywczej. Cukrobus, czyli za darmo wata cukrowa dla dzieci, nie tylko dla dzieci, bo jak tak patrzę, to niekoniecznie dzieci to jedzą, a obok stoi ząbkobus, gdzie można sobie bezpłatnie jakiejś konsultacji zębowej, że tak powiem, stomatologicznej, tak sobie zobaczyć.
Stomatologicznej, prawda?
Także jeżeli by te zęby się popsuły od tej waty, to zaraz można je przejrzeć, czy jest wszystko dobrze. Oczywiście stoją stoiska jeździeckie, stoją stoiska z zabawkami. Bar pod pałacem jest cały czas czynny, tak żeby każde napoje czy jedzenie. A po dekoracji, która odbędzie się przed 16, około 16, zobaczymy, na ile będziemy mieli poślizg. Po dekoracji zawodników, po dwóch dniach zawodów, odbędzie się około godziny 17. Chcemy, żeby o 17 koncert muzyki wszelakiej, że tak powiem, światowe przeboje śpiewane we troje. Artyści z Łodzi przyjadą, scena już stoi pod pałacem, także myślę, że na koniec dnia będziemy się świetnie bawili. Zaczyna się u nas robić tradycja, że przy zawodach sportowych mamy koncerty. W zeszłym miesiącu, w czerwcu były zawody zaprzęgowe, był koncert od nocy do nocy muzyki filmowej, śpiewała pani Aleksandrowicz, natomiast W tej chwili to będą ci artyści światowe przeboje we troje. Myślimy nad czymś innym. Już w tej chwili też w niedzielę grają u nas uczniowie ze szkół muzycznych bezpłatnie dla słuchaczy. Także staramy się, żeby Walewice to nie były tylko konie, ale też coś jeszcze, jakieś inne doznania. Ten koncert jest bardzo dobrym pomysłem. Będziemy to pewnie próbować powtarzać, bo odbiór jest. Odbiór jest na zeszłym koncercie, było dużo ludzi dzisiaj. Spodziewam się przy tej pogodzie też wieczorem trochę ludzi.
Jak sami Państwo słyszą, atrakcji w Walewicach jest dzisiaj co niemiara, warto tutaj przybyć nie tylko na zawody, ale także na koncert i na inne atrakcje towarzyszące.
Ja jeszcze zapraszam w te upały na super lemoniadę czeską, którą sprzedajemy z automatu. W tą pogodę to jest naprawdę super.
No właśnie, chociażby dla lemoniady warto tu przybyć, ale z pewnością dla wielu innych rzeczy. Dziękuję bardzo za rozmowę.